Dzień dobry, poletka pokazowe firmy Hazera. Ja nazywam się Różański Piotr. Jesteśmy w Charsznicy w gospodarstwie Damiana Micyka. Zaczynaliśmy na tym polu 24 maja i było sadzenie.
No tak, od tego czasu wiele, wiele się zmieniło, wiele się wydarzyło. Także ten sezon 2021 uważam, że to był bardzo trudny sezon. Przede wszystkim pogoda, która można powiedzieć nas nie oszczędzała. Gradobicia, ulewy, cały czas była jakaś presja choroby, szkodnika. Także ten sezon był bardzo trudny, ale poradziliśmy. Daliśmy po prostu radę. Wszystkie zabiegi, które tutaj wykonywałem, a były to przeważnie zabiegi biologiczne, gdyż to, co pokazujemy tutaj Państwu, jest zrobione w 95% na preparatach biologicznych, które naprawdę sobie świetnie poradziły w tym naprawdę trudnym sezonie.
Damian, tak, wiem, że znasz praktycznie wszystkie nasze odmiany. Sporo tych odmian produkujesz. Praktycznie jesteś ekspertem, jeśli chodzi o nasze portfolio. Co w tym roku tak naprawdę fajnie wyszło, bez większych problemów?
No powiem tak, no generalnie wszystkie odmiany właśnie z oferty firmy Hazera sprawdzają się rewelacyjnie w naszym tutaj terenie. Przede wszystkim na co zwracali dzisiaj goście, którzy odwiedzali nasze poletka, że te kapusty są tak zdrowe. Opowiadałem właśnie o preparatach biologicznych, o biologii, o wykorzystywaniu tego wszystkiego potencjału, jaki drzemie w tych preparatach. Pokazywałem, jak to się przekłada na zdrowotność, na jakość tego plonu. I przede wszystkim poruszałem tematy właśnie też odmian, bo dużo, dużo pytań miałem takich, którą odmianę poleciłbym na przykład do kwaszenia i do przechowania, albo na przykład miałem takie pytanie też od jednego z gości, dlaczego preferuję tylko te odmiany. Odpowiedź zawsze była podobna. Dlaczego preferuję te odmiany? Gdyż one mają przede wszystkim potencjał plonotwórczy i mają naprawdę świetne parametry i świetną jakość pozbiorczą.
Damian, wiesz co, tak rozmawiałem z wieloma osobami, które tutaj przychodziły i oglądały te kapusty i zwróciły uwagę, że nie ma tutaj ksantomonas. Czy coś robiłeś w tym kierunku?
Nie, Piotr, powiem Ci wprost i powiem wszystkim, że nic po prostu tutaj nie robiłem. Tu odmiany właśnie z portfolio Hazery są takimi odmianami, które mają właśnie bardzo wysoką odporność na te wszystkie choroby. A w połączeniu właśnie z odpowiednią biostymulacją i odpowiednim prowadzeniem dają takie właśnie efekty.
Dziękujemy Państwu za odwiedzenie naszych poletek, dziękujemy za frekwencję i do zobaczenia za rok.
A ja jako gospodarz też bardzo chciałbym Państwu podziękować serdecznie za naprawdę świetną frekwencję, świetne towarzystwo. Bardzo dziękuję za to, że zechcieliście odwiedzić moje gospodarstwo, nasze tutaj wspólne poletka. Zadawaliście pytania, na które mogliśmy odpowiedzieć. Także polecamy się w przyszłym roku. No i przede wszystkim polecamy odmianę nokautującą inne odmiany.